Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Akademia Bogactwa, czyli praktyczna szkoła biznesu inwestowania w nieruchomości. Kolejny odcinek o mieszkaniu pod wynajem, taki szybki, konkretny, żeby Was nie zanudzać. Zapraszam Was do środka. Oglądający już na górze. Panowie, piąteczka, bo było jak wchodzicie, jesteście. Jakieś pozdrowienia dla widzów?
Pozdrawiam żonę.
A, żonę tym razem. Słuchajcie, dzisiaj odcinek jest taki. Chłopaki, pomóżcie nam w następującym dylemacie inwestora. Około 40, 40, 50, 45 tysięcy będzie mnie kosztowało to mieszkanie na Paderewskiego, które też pokażemy Wam, myślę, że lada chwila na początku grudnia. To jest dość duża kwota jak za kawalerkę, licząc kanapę, pralkę, płytki i tak dalej. Tutaj chciałbym się zmieścić w 8-10 tysiącach złotych i chciałbym Was zapytać, ile potrzebujemy czasu, żeby przerzucić panel, pomalować podłogę, zmienić fronty, dołożyć umywalkę. Ile to jest godzin?
Po dobrej kawie, taką jaką przed chwilą wypiliśmy, no to z 12, myślę, godzin powinno się udać.
Wypowiedzcie się.
Roboczych godzin.
Roboczych godzin.
Dzisiaj mamy ten problem techniczny, że pan Miłek, który sprzedał nam mieszkanie, za szybko wypowiedział umowę, nie mamy prądu.
Nie ma prądu.
Zrobimy to na dwa strzały w 2 dni, ale 12-15 godzin to jest pierwsze pytanie,
Tak jest.
Tak jest. Jeśli chodzi o lifting, do zrealizowania.
można to zrobić. Powiedzcie jako eksperci, jeszcze Adaś, stań bliżej, żeby cię tutaj wszyscy widzieli i Łukasz, w mieszkanie w opłakanym stanie, jeżeli jest, nie możemy zrobić liftingu, tylko generalkę.
Nie. Absolutnie.
A tutaj?
Tutaj jest to wykonalne. Myślę, że nawet ktoś, kto ma w miarę pojęcie o panelach, malowaniu i innych rzeczach, jest w stanie to samemu sobie zrobić, już schodzi z kosztów, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
I kwota, którą tutaj napisałeś, myślę, że jest do zrealizowania.
To kolejne moje pytanie, tylko bardziej wprost zadam. Czy chłopak 25-45 jest w stanie po weekendowym kursie gdzieś w Castoramie kładzenia paneli i malowania dać sobie tutaj radę?
Myślę, że mówimy o bystrym chłopaku, tak, jak najbardziej.
Jak jest bystry, to tak.
No nie w 12-14 godzin, bo no, sama logistyka zajmuje.
Przepraszam Was.
Sama logistyka zajmuje, trzeba mieć wszystko przygotowane, że tak powiem, co do ostatniej śrubki.
Logistyka? Ale niech to będzie nawet tydzień, natomiast oszczędzicie kilka tysięcy złotych na ekipie, która zrobi tu Wam generalny remont, kiedy nie jest on potrzebny,
Dokładnie.
Nie jest potrzebne, tak.
tak? Zobaczcie, jaka duża różnica, tak? 5-6 razy mniej. My Wam tylko udowodnimy, że jest to możliwe i że się da.
I że się da.
Bierzemy się do roboty, oglądajcie efekt.